Cześć, jestem hodowca gołębi pocztowych. Dzisiaj nagrałem taki filmik o bojowcach nowoangielskich, miniaturowych, kurkach ozdobnych, gdzie coś nagram, dawno nie nagrywałem. Dość fajne kurki, bo kogucik waleczny, wysoki. O, kurka troszkę mniejsza. Bardzo ładna parka. Tak teraz lepiej widać. Widać. Jeszcze będę dokupił kogutka żółtego, jakiego ma tutaj do boki takie żółte. I kurkę yy, taką jak ona, tylko że miała ciutkę więcej żółtego, taką srokatą trochę, żeby coś było innego. No to jest ob są obce kurki, kogucik obcy, kurka obca. Bardzo fajne kurki oswojone. Kogucik zaprezentował. Tak się ładnie zaprezentować, on tak tu wysoko ładnie stoi, tylko teraz się teraz boi. O. O, kurka. Dziękuję za oglądanie, taki krótki filmik.